Cześć, z tej strony Kamil i zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmiku. Po raz kolejny Battlefield 4. Gramy dzisiaj na mapce z dodatku Chińska Nawałnica, czyli mapka nazywa się Smocza Przełęcz, a jako broni będę używał rozsławionego Kałasznikowa, a raczej jednej z jego odmian, wielu odmian. A oczywiście karabinem szturmowym AK-12. A grali będą ze mną ChadPlayer. Pozdrawiam Cię, Chad. I po drugiej stronie moja zmora podczas tej rundy, czyli ForeverAlone. I tutaj o czym dzisiaj pogadamy? Pogadamy oczywiście o nieuchronnie zbliżającym się wielkimi krokami dodatku Drugie Uderzenie. Oczywiście dodatku, na który wszyscy czekali z niecierpliwością ze względu na wielką, epicką, starą, albo może i nową mapę metro. Na to wszyscy czekają. A co dostaniemy w dodatku? Oczywiście stare, nowe metro. Mapy będą nieznacznie zmienione, jak to mogliście widzieć. W jednym z moich filmików wcześniejszych. Mam wszystko pokazane. Link znajdziecie w opisie oczywiście. A tak jak linki do chłopaków, o ile tego jeszcze nie mówiłem, bo już nagrywam ten komentarz trzeci raz i zawsze coś mi nie pasuje. No to powiedzmy jeszcze coś o mapach. No to mapy będą takie niedelikatnie zmienione, czyli będę te niby akcje, tak jakby to była single, to by była akcja jakby wydarzenie jakiś czas po, czyli będę taka jesienna aura na metrze, ten podczas szturmu na metrze nie będziemy już mieli tego nalotu bombowego. Tak samo na kaspijskiej granicy. Szczątki tej wieży telewizyjnej, co była niszczona na koniec rundy, już będą leżały od początku, a nowa wieża będzie się znajdować na punkcie, z tego co pamiętam, to był chyba C, na tej górce tam na środku mapy. Tam gdzie nowa wieża. I granica będzie przedzielona murem.
Ognista Burza 2014, czyli odświeżona Ognista Burza. Bardziej będzie, jakie tam Levolution występuje. Będzie można z tych rurociągów, gazociągów, czy jak tego nazwać, czy ropociągów, będzie można po strzale będzie się zapalała, no zapalało to, co tam jest w środku, czy ta ropa, czy ten gaz, i będzie to wyszczeliwał na boki. I jest tam jeszcze jakaś możliwość wysadzenia bodajże dźwigów. I Zatoka Omańska. W Zatoce Omańskiej Levolution będzie w postaci pustynnej burzy nadciągającej z nadmorza. Czyli będziemy mieć znaczne ograniczenie widoku. Bardziej mi się wydaje jak w stosunku co do oblężenia Szanghaju po zawaleniu budynku. I czy tam zapory na Mekongu. Co tam jeszcze? No, zastanawiam się, dlaczego akurat te cztery mapy. Metro rozumie, Kaspijska rozumie, a dlaczego jest jeszcze Ognista i znowu Forever? Dlaczego jeszcze no, Ognista Burza i Zatoka Omańska? Zatoka Omańska niby ma przejąć miano tej wyspy Wake, co była we wcześniejszych wersjach, ale nie wiem, jak to jest. Ja bym tam wolał sobie pograć na nowym, odświeżonym bazarze albo na wyspie Chark, ewentualnie na przeprawie przez Sekwanę. Ewentualnie mógłbym zobaczyć coś takiego jak któryś map z dodatków, nie wiem, któryś z decydującego starcia albo coś. A jakie bronie dostaniemy? Dostaniemy karabin szturmowy F2000, powrót z Battlefielda 3. No ponoć da się je odblokować, ale próbowałem AS Walla odblokować, ale mi się wydaje, że to jest tak jak taki błąd, co był w przypadku wdrażania Battlefielda chińskiej nawałnicy, ten, że było można odblokować te bronie tylko na PC-tach. Co tam jeszcze dostaniemy? Karabin, lekki karabin maszynowy, czyli M60, PDW, broń PDW, czy AS Wall, nazwany też już ASV-em. Nazwa rzeczywiście trafna. O, to bardzo mi się fajna akcja udała.
I co tam jeszcze? Strzelbę dostaniemy DO-12. I co to jeszcze dostaniemy? No, tu się z Foreverem zabiłem. I broń z Bad Company 2, czyli karabin snajperski Gold Magnum. Niestety nie udało mi się, nie miałem okazji grać w multi Bad Company dwójki, ale mi się raczej już nie uda. Co tam jeszcze? Chyba tyle broni dostaniemy. Dostaniemy jeszcze jakieś zadania dziwne. No oczywiście. No i znowu się pogubiłem. Jakieś kamuflaże, jakieś blaszki pewnie. No, jak wiecie, tydzień uznania dla gracza trwa. O, tutaj piękna kosa mi weszła. Wiele błędów poprawili. Mam nadzieję, że... A, i drugie uderzenie prawdopodobnie pojawi się w piątek przyszły. Czy w przyszły, w ten już piątek. O kurde. Słuchawki mi spadły. W ten piątek. Ale ile w tym prawdy? Jeszcze żadnej oficjalnej informacji nie ma. To zobaczymy, jak to będzie. Czy jeszcze kogoś zabiłem granatem? Ile w tym prawdy? To kurczę, powiedział jeden z zagranicznych youtuberów, czyli znany jako Jack Frax. Tej kolesie słyszę. Kolosik, siema kolosik. Tutaj jest jeszcze Barcelo, którego też bardzo pozdrawiam. A najlepsze są kile za rzucane granaty na ślepo. No i znowu Forever. Ta moja zmora w tej rundzie. Więc mam nadzieję, że doczekamy się tutaj już w tym tygodniu. O poprawkach nie będę nic się wypowiadał, bo mówiłem w tamtym tygodniu. O, dodatkowo pojawił się w lewym górnym rogu czat i wróciły emblematy. To jest bardzo ciekawe. A i ostatnio też mi się udało te niby co mają być barwy do dodatku. To mi się udało odblokować w jednym z ostatnich pakietów. Ale dostałem gwiazdkę za służbę za jakim. O i koniec rundy, wygraliśmy. Wynik zobaczycie na końcu. A ja zachęcam Was do lajkowania, komentowania i subskrybowania. Na razie dzięki, cześć.